Witam ponownie. A ja, dobra. A taki przekaźnik hiperfalowy za trzy dni. Umieszczenie satelity, umieszczenie. Ja potrzebuję teraz mieć taki samolot nowy zrobić. Potrzebuję taki mieć nowy samolot. Czy ja mogę taki samolot produkować?
Dowódco, dziś rano przybyli nowi technicy. Dodatkowe wsparcie dla zespołu jest bardzo cenne.
No dobra, wiem. Nie. Okej. Ale mogę karabin plazmowy. Ale jest strasznie drogi. A jeden już mam? Hmm, dobra, może znalazłem gdzieś. Teraz moment, chwila, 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 niech się zastanowię. Tak. Koszary. Eee, dziewięćset, szkoła oficerska. Mniej kosztują. Mokra robota. No dobra, kupujemy. W, nie waż się umierać, a to żelazna wola. Do woli, gdy awansują. sto. No dobrze. Nie waż się umierać. No dobrze. Krytycznie ranny, a nie zabity. Mm. Za drogę. A nowy? Jaki nowy? Ja nie będę miał żadnych nowych. Dobra. Hmm. Dział techniczny. Instalacje. Jak wyglądają? Uf, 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 uf. Generator zasilania. Ile mamy? No, cały czas mało, mało. I tu będzie ten węzeł. To tu zrobimy warsztat. No i tylko pójdziemy teraz już tu. A może jeszcze tu zasilanie? Ale zasilanie ile kosztuje? Nie wiem. Trudno powiedzieć. Nie wiem na razie co tu robić. Odlewnia. Laser, zdobycie drona, oszczędność amunicji. Tak. Rozpocznij projekt. A dlaczego ja nie mogę już tego? Albo zakończone. Satelity. Satelity, tak. Już rozpocznij projekt. Dobra. A może taką platformę? Taniutka. trzydzieści pięć. Dobra. Rozpocznij projekt. Dobrze. pięćset mi zostało. Zdobycie drona. Nie, nie. A ulepszony pistolet? To co to? Po co mi pistolet?
Dopilnuję, by produkcja niezwłocznie ruszyła.
Hmm.
Skontaktuję się z tobą, gdy tylko coś się pojawi.
Dobra, zbudujemy parę tych karabinów. Karabin plazmowy.
Drogie cholerstwo, drogie. Bardzo drogie. Jeden. Zbudujemy jeden taki. Przekaż rozkaz. No tak, właśnie. Widzicie, żołnierze, obserwujcie, tak? Ma być na polu walki. Hmm. Okej, okay, kamizelka dla Nobuken. Nie. Pancerz chitynowy. Stymulanty bojowe. To mocna mieszkanka, mieszanka substancji chemicznej z gruczołów mutona Berserkera na pewien czas podnosi statystyki żołnierza. No jest, później sobie kupimy takie zabaweczki, ale na razie nie chcę ich mieć. Mm, no to chyba karabiny snajperskie. Muszę mieć na to pieniądze. Dobra, lecimy, zobaczymy, co będzie się działo dalej. Mam plazmę. Teraz muszę mieć... Można produkować snajperski, snajperski karabin plazmowy. Wspaniale. Teraz potrzebuję coś, co pomoże mi zrobić. To nie jest ani strzelba, ani nie to, ani nie to. Chyba to. Coś, co pomoże mi zrobić samolot.
Dziękuję za wsparcie dla zespołu badawczego, dowódco.
Nowy myśliwiec.
Nowi rekruci zostali skierowani do pracy w laboratorium.
Dobra. Afryka, przekaźnik. Aha, jeszcze coś. Dział techniczny. Produkuj przedmioty. Snajperski karabin plazmowy. Produkcja. Chcę mieć takie dwa. Ile to kosztuje? W ogóle starczy mi? Nie starczy. Za mało pieniędzy. Powrót. Sorry, ale musi starczyć. Mm. Idź na szary rynek. Uszkodzony. I nie przyda się do badań. No to sprzedajemy. Dwa. Trochę zarobiliśmy. Nie, pomyliłem się. Pomyliłem się. Dział techniczny. Przedmioty. Snajperski karabin plazmowy. Produkcja. Raz, dwa. Przekaż rozkaz. Jest. Mamy plazmę. Nasze snajperki już mogą ruszać do ataku. Teraz przydałby mi się taki jeszcze. Co to było?
Przekaźnik hiperfalowy uruchomiony.
Wybierz nową budowę. Nie, kontynuuj, bo już nie mam co budować. Chwila. Czyli co? Co ja tam mam zrobione? Przekaźnik hiperfalowy. No dobra, i co teraz? Jakie teraz wytyczne? Nie mam. Ochroniarz z Buenos Aires twierdzi, że obce formy życia próbowały go porwać. Policja prowadzi śledztwo. Mieszkańcy środkowych Indii domagają się silniejszej ochrony komunikacji masowej w obliczu rosnącej liczby ataków obcych. No taki miałem tu zawsze, miałem taki zawsze podpowiedź jakoś, co ja mam teraz robić. No nie wiem, co teraz mam robić. Umieszczenie satelity na orbicie. Satelity, źródło, oszczędność, raport Rady. Coś takiego. Zlecenie od Australia. Cztery pistolety laserowe chcą mieć. Nie teraz. Cztery pistolety laserowe. Ile to kosztuje? Produkuj przedmioty. Ja mogę w ogóle pistolety laserowe. No, produkcja. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzy, cztery. Stopy metali to kosztuje. Dobrze, zrobimy to. Chwileczkę. A, a co w laboratorium?
Kontrolujemy nadajnik hiperfalowy. Ciekawe, czego się dzięki niemu dowiemy. Może w międzyczasie powinniśmy spróbować wykryć aktywność U F O.
Dobra. A co robicie? Aktualne badania. Źródło zasilania U F O. Aha, rozumiem. Tak, jak najbardziej. Mhm.
Dozór satelitarny dostępny nad Australią.
Jest. Źródło zasilania U F O. I co teraz? Można zbudować generator ele Elerium. Elerium. Co jeszcze? Działko plazmowe. Nowoczesny myśliwiec.
Pistolet plazmowy. Ciężka plazma, nowoczesny myśliwiec. To jest bardzo ważne. dziesięć dni. Strzelba kompozytowa. O kurczę, i to też jest ważne. No dobra, ale chyba najważniejszy jest nowoczesny myśliwiec. Po, dogłęb-, po dogłębnym zbadaniu napędu grawitacyjnego obcych oraz ich systemów zasilających i nawigacyjnych możemy wykorzystać ich projekty w naszych badaniach. Dobra. Wspaniale. Mam nadzieję, że...
Kopanie zakończone.
Oszczędność amunicji. Kontynuuj. Na razie nie mam finansów na dalsze badania. Kontynuuj. Nowoczesny myśliwiec. Co jest? Co jest?
Chwila, co jest?
Wyłącz to!
Nie dotykaj niczego! Możliwe, że na to czekaliśmy.
Rozrywa się! Wyłącz to szybko! Może zniszczyć całą bazę!
Nine! Zostaw to! Zaufaj mi! Chociaż raz!
Co teraz robi?
Co? Działa.
Ser! Nadchodzą nowe dane z łącza hiperfalowego.
Zdaje się, że ryzyko się opłaciło, ale naraziliśmy życie wszystkich zaangażowanych osób, żeby zaspokoić czyjąś naukową ciekawość.
Warto było ryzykować dla takiej nagrody. Gdybyśmy tego nie zrobili, nie zdobylibyśmy tych informacji.
Czyli znaleźliśmy U F O sześć. Rozmiar średni nadzorca nad Rosją. I bardzo rozwinęliśmy, wypuść myśliwca. Bardzo rozwinęliśmy swoją obronę radarową. To jest jakiś nadzorca, statek, którego,
Widzimy bandytę.
którego wcześniej w ogóle nie widzieliśmy.
Zbliżam się na odległość ataku.
Kontakt utracony. Wykryto kontakt.
Wysyłamy nasze myśliwce na, na tego nadzorcę. Próbujemy go zwalczyć.
Widzimy, że jest to niezły statek. Nie taki jak inne U F O.
Kontakt utracony.
Czyli to jest naszym celem. Przechwyć nadzorcę. Przechwyć statek nadzorca. Okej.
Mamy szybko zbliżający się duży kontakt. Trudno będzie za nim nadążyć.
Rozmiar duży. Barka zaopatrzeniowa. Wypuść myśliwce. Gdzie? Argentyna. Mamy tylko jednego myśliwca w Argentynie. Tego właśnie. Wysyłamy go na, ba na barkę zaopatrzeniową. Bardzo duży U F O. I jednego satelitę.
Broń gotowa.
No, dawaj. Takie olbrzymie. Wycofaj się. Wycofaj się.
Zgubiliśmy kulę.
Nasze myśliwce są za słabe, żeby walczyć z tak dużymi statkami.
Wykryto kontakt.
Ale nie mamy tutaj. Niestety nie mamy tutaj myśliwca. Przyspieszamy czas.
Wykryto kontakt.
Średnie, nadzorca. Nad Meksykiem wypuszczamy. Jeden. Mamy tylko jednego myśliwca tam. W Meksyku. Myśliwiec.
Atakuję wroga.
A nadzorca. Właśnie to mamy zestrzelić.
Jesteśmy pod ostrzałem!
Uciekaj, uciekaj.
Utracony.
Nie widzę celu.
Nie, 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 nasze myśliwce nie mogą z tym czymś walczyć.
Wykryto kontakt.
Właśnie z tym. Zaczynamy przegrywać walkę w powietrzu. Nasza technologia jest za słaba. Nowoczesny myśliwiec. Projekt badawczy Nowoczesny myśliwiec zakończony. Można produkować latający Shiv. Można produkować Firestorm.
Dzięki wyczerpującej pracy zespołu badawczego możemy już odtworzyć działanie zaawansowanych komputerów sterujących i nawigacyjnych obcych. Moż- systemy te podają pilotowi informacje przekazujące możliwości, przekraczające możliwości naszej współczesnej awioniki i z pewnością przybliżają nas do celu, jakim jest dorównanie statkom obcych w walce. Co ważniejsze, udało nam się stworzyć pierwszy prototyp napędu fali grawitacyjnej, stworzonego w oparciu o systemy napędowe obcych. Dzięki temu mechanizmowi ciąg maksymalny Firestorma zostanie zwiększony przynajmniej dwukrotnie w porównaniu do interceptorów i tra- z tradycyjnym napędem pulsacyjnym. Jeśli doktor, doktorowi Shenowi i jego zespołowi uda się wyprodukować to urządzenie, nasze statki będą równie szybkie i zabójcze co okręty obcych. Latający Shiv, latający robot. Wspaniale. Firestorm. Nowoczesny samolot bojowy. Dobrze. Czyli wiadomo, że naszym priorytetem obecnie, ponieważ mamy sto dziewięćdziesiąt dwie kredytki, jest wyprodukowanie Firestorma. A ile kosztuje jeden Firestorm? Eee, hangar. Nie, przepraszam. Oj. Eee, dział techniczny. Mamy jakieś tutaj lekkie spowolnienie. Jest, Firestorm. siedemdziesiąt trzy i dużo komponentów. Dobrze. Dobrze. Ale coś mi tutaj trochę haczy. Chyba przestało. siedemdziesiąt trzy. Spróbujemy zrobić więcej Firestormów. Idź na szary rynek. Ten przedmiot nie przyda się do badań. Raz, dwa. Nie przeprowadzono badań. Ten przedmiot nie przyda się do badań i można go sprzedać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest ważne.
Zastanawiam się, czy to się opłacało. Oczywiście mam na myśli obcych.
I dział techniczny produkujemy Firestormy. Ile możemy zrobić? Dwa, trzy, dwieście dziewiętnaście. Czego nie mamy?
Yy, czego nie mamy? Za mało miejsca w hangarach. Przenieś lub, lub pozbądź się jakiegoś samolotu, aby zrobić miejsce. Dwa. Przekaz, rozkaz. Produkuj dwa. Dobrze, teraz tak, co się dzieje w hangarach? Aha, czyli ja mogę... Rozumiem, ja buduję tylko tu Firestormy. czternaście dni. Czyli przenosimy...
Z tego miejsca możesz przenosić nasze interceptory do baz na całym świecie. Rozmieszczając flotę na różnych kontynentach, mamy większe szanse przechwycenia nowych kontaktów U F O pojawiających się w tych rejonach.
Dobra, do Afryki.
To znacząco zwiększy wydajność naszych oddziałów.
Dobrze. I dział techniczny. I jeszcze produkujemy jednego. Dobra, powoli będę musiał już kończyć, bo coś mi zaczyna tu haczyć. Dobra. Chyba z trzy Firestormy mamy. Nagrywam. Mm. Dobrze. Tu na razie kończymy, bo coś... Zobaczę, co się dzieje w komputerze. Troszkę mi przyhacza. Na razie, do widzenia.